Baca znalazł broszurkę, jak odzwyczaić się od jedzenia przez tydzień. A że był przy tuszy, to postanowił, że może schudnie. Pierwszego dnia miał zamiast posiłków pić po pół szklanki wody, drugiego jedną szklankę i tak do siódmego. Ostatniego dnia półprzytomny z głodu miał wykonać ostatnie polecenie – wysrać się. Poszedł więc za chałupę, kucnął, natężył się i nic, no bo z pustego to i Salomon nie naleje. Siedzi, siedzi, aż nagle słyszy odgłosy jedzenia. Patrzy, a tu dupa mu się pasie. Przychodzi turysta do bacy, pyta. Baco, macie jakiś pokój do wynajęcia? No mam. A za ile? A za dwieście. Baco, za tyle? To bardzo drogo. Panocku, ale tu jest piknie. No dobra, baco, ale musi tu być spokój i żadnych dzieci. Tu nimo żadnych dzieci. Turysta idzie spać, rano o godzinie piątej rumor, wrzask z poddasza, wypada czerada dzieci, wrzeszczą, wywracają meble. Turysta zwleka się z wyra i zaspanym głosem mówi do bacy. Baco, to nie miało być żadnych dzieci. Dzieci to są skurczysyny, nie dzieci. Pewien turysta zabłądził w górach. Stracił już nadzieję, gdy zobaczył jakieś światła, a dalej góralską chałupę. Jestem uratowany, zapłacę im, dadzą mi coś jeść, napoją mnie, przenocują. Pomyślał turysta i wszedł do środka. Patrzy, na zapiecku leżą nieruchomo Bacowa i Baca. Dobry wieczór, zabłądziłem, jestem głodny, chce mi się pić, ja wam zapłacę, powiedział turysta. A tu cisza. Chciałbym coś zjeść, jestem głodny, powtórzył. Cisza. Zdegustowany brakiem reakcji Bacy i Bacowej wziął to, co leżało na stole i zjadł. Chciałbym się czegoś napić, powiedział już zdenerwowany turysta. Gdy po raz kolejny odpowiedziała mu cisza, wypił, co było na stole, przeleciał Bacową i wychodząc rzekł. Co za popieprzoni ludzie. W bacówce ciągle cisza, gdy w pewnym momencie Bacowa nie wytrzymała i kichnęła. A baca na to. Przegrałaś, gasi światło. Rzecz się dzieje za komuny. Obchodzona była właśnie setna rocznica urodzin towarzysza Lenina. Znaleźli wtedy i bacę starego z Poronina, co to Lenina pamiętał. I poprosili go, co by opowiedział im coś o spotkaniu z Leninem. Jaki to był miły i dobroduszny. Siadł wtedy baca na rogu chałupy i powiada.
Pamiętam, to była wiosna. Topniały śniegi, świeciło śliczne słonecko. Towarzysz Lenin postanowił się ogolić. Wyszedł tedy na ganek z miednicą, mydłem i pędzlem. Ledwo sobie namydlił pysk, podbiegł do niego mały chłopczyk. Popatrzył na towarzysza Lenina i zawołał. Towarzyszu Lenin, wy łysiejecie! A towarzysz Lenin uśmiechnął się tylko. A mógł przypieprzyć. Idzie turysta po szlaku i nagle słyszy. O Jezu, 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 sicku, Jezu! Biegnie, patrzy, a tu baca siedzi na pieńku, obok wbita siekiera. I o Jezu, o Jezu, Jezu! Turysta pyta, baco, co wam się stało? Mnie? Nic, o Jezu. A może komuś w waszej rodzinie? Mojej? Nie. O Jezu, Jezu, sicku. No to co tak lamentujecie? O Jezu, jak mi się robić nie chce. Do Peweksu przyszedł z wiaderkiem baca. Pani, a co to tam za flaska na półce? O, to francuski koniak. Baca nastawia wiadro i mówi, loć. Proszę bardzo. A tamta flasyczka pikno mi się widzi. To jest najlepsze wino portugalskie Porto. Loć. A tamta? No to polski spirytus. Dużo loć, oj, dużo loć. Za to sycko kielo płacę. Dwieście pięćdziesiąt dolarów. Wyloć. Zamarznięty w czasie śnieżycy turysta puka do bacówki. Otwiera baca. Macie, baco, coś do jedzenia? Nie. To może chociaż wrzątek macie? Mumino zimny. Baca dobiera się w nocy do gaździny. W pewnym momencie gaździna mówi. Baco, gniewom się. Uuu, a za coś się, gaździno, gniewocie? Nie jo się gniewom, ino ujwom się gnie.